Dzień dobry z nad jeziora Pławniowice. Pławniowice. W większości z Was pewnie nic ta nazwa nie mówi, bo jest to takie niewielkie sztuczne jezioro położone w okolicy, nazwijmy to Gliwic. Blisko tutaj jest jeszcze Toszek, no i też sama miejscowość Pławniowice, gdzie znajduje się piękny pałac. Dzisiaj o pałacu nie będzie, ale obiecuję, że kiedyś jeszcze do tego tematu wrócimy, jak tylko uda mi się dostać tam na zwiedzanie. Już kiedyś go oglądałem w środku, ale ponieważ tam działa fundacja, która odrestaurowuje ten pałac, to myślę, że po paru, paru latach będzie jeszcze lepiej niż wtedy, kiedy tam byłem. A póki co, Pławniowice. Wydaje się, że niezbyt ciekawa okolica. Raczej taka do wyskoczenia na chwilę, w tygodniu nawet, żeby sobie trochę odpocząć od miasta. Rowerzyści. I tak też właśnie dzisiaj zrobiliśmy. Wyskoczyliśmy sobie po południu. Jest teraz około osiemnastej. I co jest fajne w tej okolicy, to jest to, że można sobie obejść to jezioro dookoła traską, która ma jakieś dziewięć kilometrów, dziewięć z hakiem, więc można tutaj taki dwugodzinny spacer sobie uskutecznić w dosyć zmiennych okolicznościach, bo jest i dużo lasu, i są plaże, i są takie e, miejsca, powiedzmy, hmm, jak to nazwać, kurortowe wręcz, tak? Zobaczycie zresztą sami, o co mi chodzi. No i tyle. Czy coś się może wydarzyć na takiej wycieczce? Hmm. Wątpię, ale kto wie, zobaczymy. No to chodźcie.
Dużo słowików w tym roku. Bardzo dużo. Także chyba, chyba przybyły w większej ilości w nasze okolice, bo nawet w środku miasta słyszymy często słowiki w jakichś tam krzakach. No, także fajnie. Mówiłem, że nic się nie będzie działo na tej wycieczce, prawda? Mówiłem, ostrzegałem. A tuż obok kompletna cisza. Małe Pławniowice, gdzie nie ma żywego ducha. A to jest pałac w Pławniowicach. Tak jak mówiłem, wrócimy do niego kiedyś. Najgorsza część wycieczki za nami. To znaczy ten odcinek, gdzie jest najwięcej domków, e, jakichś stanic i generalnie plażowiczów. Teraz wracamy znowu w takie rejony spokojniejsze i dużo przyjemniejsze w odbiorze. Przynajmniej dla mnie.